Ewangelia Jana, rozdział trzeci. Był człowiek z faryzeuszów imieniem Niekodem, dostojnik żydowski. Ten szedł do Jezusa w nocy i rzekł mu, Mistrzu, wiem, że przyszedłeś od Boga jako nauczyciel. Nikt bowiem takich cudów czynić by nie mógł, jak Ty czynisz, jeśli Bóg z nim nie był. Odpowiadając Jezus rzekł mu, Zaprawdę, zaprawdę powiadam Ci, jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może użyć Królestwa Bożego. Rzekł Nikodem, jakże się może człowiek narodzić, gdy, już gdy jest stary? Czy może powtórnie wejść do łona matki swojej i urodzić się? Odpowiedział Jezus, Zaprawdę, zaprawdę powiadam Ci, jeśli się kto nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść z Królestwa Bożego. Co się narodziło z ciała, ciałem jest, a co się narodziło z ducha, duchem jest. Nie dziw się, że Ci powiedziałem, musicie się na nowo narodzić. Wiatr wieje dokąd chce, Jeszcze szum niego słyszysz, ale nie wiesz skąd przychodzi, dokąd idzie. Tak jest z każdym, kto się narodził z ducha. Odpowiedział Nikodem i rzekł do niego. Jakże to się stać może? Odpowiedział Jezus i rzekł mu, Jesteś nauczycielem w Izraelu, a tego nie wiesz? Zaprawdę, zaprawdę opowiadam ci. Co wiemy, to mówimy, i co widzieliśmy, o tym świadczymy. Ale świadectwa naszego nie przyjmujecie. Jeśli nie wierzycie, gdy wam mówiłem o ziemskich sprawach, jakże uwierzycie, gdy wam będę mówił o niebieskich? A nikt nie wstąpił do nieba, tylko Ten, kto zstąpił z nieba, Syn Człowieczy. Jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak musi być wywyższony Syn Człowieczy, aby każdy, kto w nie wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego narodzonego Dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Bo nie posłał Bóg sena na świat, aby sądził świat, lecz aby świat był przez niego zbawiony. Kto wierzy w niego, nie będzie sądzony. Kto zaś nie wierzy, już jest osądzony, dlatego, że nie uwierzy w imię Syna Bożego. A na tym polega sąd, że światłość przeszła na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, bo ich uczynki były złe. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światłości i nie zbliża się do światłości, by nie ujawniono jego uczynków. Lecz kto postępuje zgodnie z prawdą, dąży do światłości, aby wyszło na jaw, że uczynki Jego są dokonane w Bogu. Potem Jezus poszedł i wraz ze swymi uczniami do ziemi ludzkiej i tam przebywał z nimi i chrzcił. Jan także chrzcił w Ajnon, blisko Salim, bo, tak było dużo, bo tam było dużo wody, a ludzie przychodzili tam i dawali się uszcić. Pan bowiem nie był jeszcze wtrącony do więzienia. To doszło do sporu między uczniami Jana i Żydami o oczyszczenie. Przyszli więc do Jana i rzekli mu, Mistrzu, ten, który był z Tobą za Jordanem, o którym Ty wydałeś świadectwo, oto On szci i wszyscy idą do Niego. Jan odpowiadał rzek, Nie może człowiek niczego wziąć, jeśli mu nie jest dane z nieba. Sami możecie mi zaświadczyć, że powiedziałem – ja nie jestem Chrystusem, że zostałem posłany przed Nim. Ma Oblubienicą, ten jest Oblubieńcem, a przyjaciel Oblubieńca, który stoi i słucha Go, raduje się niezmiernie, słysząc głos Oblubieńca. Tej właśnie radości doznaję w całej pełni. On musi wzrastać i stawać się mniejszy. Kto <laughs> z góry i spod wszystkim, jest nad wszystkimi. Kto z ziemi pochodzi, należy do ziemi i mówi rzeczy ziemskie. Kto przychodzi z nieba, jest ponad wszystkimi. Świadczy o tym, co widział i słyszał, lecz nikt nie przemówi jego świadectwa. Kto przyjął jego świadectwo, ten potwierdził, że Bóg mówi prawdę. Albowiem ten, którego posłał Bóg, głosi słowa Boże, że Bóg udziela ducha bez miary. Ojciec miłuje syna i wszystko oddowie go ręce. To wierzy w syna, ma żywot wieczny. Zaś nie słucha syna i ujrzy żywota, lecz gniew Boży ciąży na nim.